Nie bez powodu tu do was przyszłam. Mamy ważną misję. Rozpoczyna się nowy rabur do przedszkola. Ale jak rodzice się dowiedzą, że u nas jest najlepiej?
Musimy zająć się tym problemem, wyślijmy im informację.
Mamy projekt? Już się tym zajęłam. Dobrze. Ile mamy wolnych miejsc? Mało. Coraz mniej. A plakat promujący?
Już się robi.
W takim razie pokażemy im, co nas wyróżnia i w czym jesteśmy najlepsi.
Real good feeling, got a real good feeling, like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling, I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Yeah, I got a real good feeling, I won't hit no ceiling, like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling, I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Got a real good feeling. Right now, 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 right now. Oh, I got a real good feeling, got a real good feeling, like there is lightning deep in my bones. Yeah, I got a real good feeling, I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known.
Dobra robota. Zadanie wykonane!
There is lightning deep in my bones. Yeah, I got a real good feeling.